No jestem, cześć.
No hej, hej, hej. Sorry, że nie dzwoniłem, wiesz, tylko cały czas siedziałem, miałem urodziny chrześniaczki, wiesz?
No ja tam czytałeś mi lektury tyle, że rany boskie.
To tam jest pikuś.
Do czytania, do słuchania. Jeszcze, no ja mówię, ja cię kręcę. Słuchaj, czy z tego wywnioskowałem, że oni ci dali 52?
Słuchaj, na razie jeszcze nic nie mam, ale ja rozumiem, że coś się dzieje, nie?
Aha. No nie, bo tak z tego, co pisałeś, to mówię tak, jakby ci już dali ten 52.
Wiesz co, ja nie wiem, co się dzieje, bo powiem ci w ten sposób.
Przysłali.
Do mnie dzwonią po prostu, wiesz, konserwatorzy i pytają się, co się dzieje, bo inspektorzy mówią, że ja zostałem zwolniony, nie?
<laughs> Aha.
No i wiesz, ja jestem zdziwiony, wiesz, tyle, że ja jestem na L4. No sprawa jest taka, że wiesz, ja w ogóle nie wiem, na czym stoję de facto, bo najpierw było tak, że niby sprawa jest wyjaśniona, niby okej.
No.
Tak jak ci mówiłem, wiesz, Jarek do mnie tutaj, wiesz,
Nie, mnie się, Dawid, wydaje, że nie jest okej, że po prostu wrócisz i pewnie tak moje zdanie to jest, nie? Że wrócisz i dostaniesz bumagę chyba, wiesz?
no to ja jestem pewny, że tak będzie.
No, także musisz, nie masz czas, żeby szukać roboty po prostu, nie?
Tylko powiem ci wprost.
No i mów, no i co, no bo ci przerwałem, sorry, no.
Ja nie rozumiem w ogóle, dlaczego ja mam zostać zwolniony. Powiem ci wprost. Dla mnie to jest po prostu absurd. Absurd totalny. Powiem ci, Andrzej, to jest jakieś po prostu... Ja nie wiem, jak to nazwać nawet. Brakuje mi słów. Bo... Przepraszam bardzo. Co ja takiego zrobiłem? Powiedz mi, co ja takiego zrobiłem?
Czy wiesz, no co ja ci... Po prostu, wiesz, teraz tak, musisz sobie zdać sprawę tylko, ty, wiesz, jedno, że dzwonią do ciebie, że konserwatorzy i tak dalej, że mówią, że ci, czyli masz nagonkę całego oddziału na siebie, nie?
To jest pewne, 100%.
No, więc tutaj wiesz, jedynie co powiesz, no ja ci więcej już, znaczy, no nie mogę ci pomóc, bo nie mam nawet takich argumentów, narzędzi w ręku może w ten sposób, nie? Tu po prostu, jak ci kiedyś powiedziałem, musisz iść po prostu, jak powiedział ten twój kolega, wiesz, który albo kurwa idziesz na całość, albo jesteś pizda, nie?
Ja pierdolę.
Także tutaj, no nie wiem, a ty chcesz wysłać te dokumenty do te wszystko do PPS-a? Tam.
No, a powiedz mi tak, no bo jaką ja mam inną linię obrony? Jak ja mam to, powiedz mi? A mnie to jest chory. Ja jestem zwalniany za to, że kurwa byłem dojeżdżany, że Jacek cały czas mnie, wiesz, gdzieś, wiesz, podkopywał. I ja w końcu, wiesz, tak naprawdę, wiesz, nie zgłaszałem tego, żeby było jasne.
Aha.
Zgłosił to ten facet.
I kurwa, jeszcze bardziej jestem dojeżdżany i jeszcze bardziej jestem zwalniany.
No.
Kurwa, no to jest jakieś chore. Chłop chodzi, podpisuje, kurwa, wiesz...
No, ale ty pozgłaszałeś to wszystko do prokuratury wszędzie, nie?
No jeżeli na koniec ja dostałem zawiadomienie o zamiarze wypowiedzenia mi umowy, z tego tytułu, że co? Przepraszam bardzo, że było zgłoszenie w mobbingu wobec mnie? To jest kurwa, to jest jakieś chyba trochę niehalo, co?
No, no. No a słuchaj, no, ale ty pozgłaszałeś, bo to przyszło mi, bo jakiś list od ciebie przyszedł do wiadomości do mnie tam widziałem, nie?
No ja zgłosiłem sprawę przede wszystkim taką, że wiesz, ja rozmawiałem z dyrektorem Konklem, bo on na mnie, że ja tam pomawiam Jacka i ten. To jak pomawiam? Ja panu powiedziałem rzeczy, o których wiem, zgodnie, wiesz, z procedurą wewnętrzną, żeby pan to sprawdził.
No.
A co pan zrobił? Bo żebyś wiedział, taka rozmowa była. A on jedyne co zrobił, to zlecił obserwację mnie i na mnie nasyłał, kurwa, wiesz, policję.
No to wiem, to z tym dźwigiem, co tam mówiłeś, nie?
No. No przecież to jest jakieś chore, kurwa, ty.
No.
Ja mu zgłaszam, że to robi Jacek, a ten na mnie nasyła i za mną jeżdżą. Nie uważasz, że to trochę jest niehalo?
Zamiast wyjaśnić, to robią nagonki, nie? A słuchaj, no ale ty jakieś już postępowanie masz już, czy po prostu w końcu nie wiem, bo tam powysyłałeś wszędzie, masz, że to czekasz znowu, jak to w sądach powiem.
Nie, no wiesz, ja ci powiem taką rzecz, Andrzej. To jest Gdańsk. Solidarność to na moje 6 pism nic nie zrobiła. Wysłałem im pismo o ponaglenie, nic nie zrobili. Tu chyba raczej sprawę zna, że tam po prostu jest sprawa ukręcona i nic nie robią, żeby wyjaśnić, dlaczego Radek Śniadek jeździł i namawiał ludzi na skargi na mnie. Tego nikt nie podejmuje nigdzie, żebyś wiedział. W Gdańsku nikt nie widzi w tym problemu w ogóle.
Czyli tak jak, czyli to ta kasta sędziowska jest wszędzie, tak? I ta prawnicza, tak?
No jest, no. Z tym nikt nic kompletnie nie robi. Jest to w ogóle pomijane. Dośla, wiesz, kazał mi napisać zgłoszenie, podyktował mi treść, a jak to dostał, tak nie robi nic z tym.
Aha,
Nabrał wody w usta, nic.
aha, aha. A prokuratura to wszystko, te inne ABW, te wszystkie?
No, to się wszystko toczy, tylko to się tak toczy, jak widzisz, no. Słyszałeś o jakichś efektach? Bo ja nie.
No ja też nie właśnie. A czy wiesz, to prawda, że oni jak to wiesz, to nie to, że oni na drugi dzień reagują, tylko muszą posprawdzić, tam sprawdzają na pewno spokojnie.
Właśnie ja też nie. No to pewnie się dzieje, ale powiem ci taką rzecz, nie? Tak między nami. Ja choćby patrzę na pracy, nie?
No?
No, mijają 3 miesiące w tej chwili już. 3 miesiące.
No.
I ja powiem ci tak, jedyne co oni zrobili, to mnie przesłuchali w tej sprawie i protokół tego przesłuchania przysłali do pracodawcy. I to wszystko co zrobili. Nic więcej.
Ale kto? Prokuratura?
Nie, Państwowa Inspekcja Pracy.
A PIP, aha. No. Ale żadnych działań nie podjęło. Nie, ale był PIP w Gdańsku przecież.
Tak?
Był, był.
Jesteś pewny?
Jestem pewny, że był, bo takie mnie słuchy doszły.
A kiedy?
O, a zaraz chyba po twoim zgłoszeniu.
Mi powiedzieli, że nie byli.
Proszę?
A mi powiedzieli, że nie byli, że nie widzieli podstaw do podjęcia.
No może jeszcze wtedy nie byli, bo nie wiem, kiedy ty byś tam...
Aha.
Ale na pewno wiem, że to tak słyszałem, to wiem, no słyszałem, że był po prostu. No to coś w tym jest, nie?
No tak, ale był i pewnie wiesz, jak to się wiesz.
No bo jakby coś było, to bym, wiesz, ja o tym, jakie były zalecenia i co to ja już nie wiem, jakie tam działania, bo protokołu, to było mieć wstęp do protokołu, dostęp do protokołu pokontrolnego.
Zalecenia były takie, żeby zwolnić tego, co zgłaszał pewnie.
No. A to tak ciekawe, co tam oni wiesz, no nie wiem, co tam sprawdzali, to tego już nie wiem.
Słuchaj, ja ci powiem taką rzecz.
Dobra, no słuchaj,
Dla mnie to jest po prostu sprawa dziwna, dziwna, że przez tyle czasu nikt nie potrafi wyjaśnić, dlaczego Śniadek jeździ i namawia, kurczę, do takich działań. Są dowody na to, dowody mam po prostu i nikt tego nie podejmuje. No wiadomo, to jest niewygodne i najlepiej się szybko mnie pozbyć.
no, proszę?
Najlepiej szybko mnie pozbyć się, tak?
Aha.
Mnie.
Słuchaj, Dawid, no musisz teraz czekać na inne, no bo teraz to już wiesz, jak dostaniesz, no to musisz sąd pracy ewentualnie, no bo innej nadziei już nie ma. A tamte rzeczy to się będą ciągły i ciągły, bo jakąś odpowiedź musisz dostać od tych służb, nie? Bo to byli zlecenia oficjalne.
Andrzej, powiedz mi taką rzecz. Jaki jest powód zwolnienia mnie?
Proszę?
Jaki jest powód zwolnienia mnie?
No powody to oni ci tam w tym zapytaniu chyba dawali, nie? Tak? Czy nie? Ja już nie pamiętam teraz, bo tam było, no to nagrywanie, to wszystko te pierdoły, utrata zaufania.
Mhm.
A, chyba tobie tam utrata zaufania chyba wrzucili, bo się nie mylę.
Mhm. A powiedz mi te rzeczy, które ja prosiłem, żeby wyjaśnić właśnie z Radkiem i tak dalej.
Jakoś.
Ktoś to podjął w ogóle?
Ale co?
No to jego jeżdżenie po firmach i namawianie do tego, żeby na mnie skargi pisać.
Ja? No jak ja mogę podjąć takie rzeczy? No przecież ja nie jestem...
Nie, ale czy ktoś, ja nie mówię, że ty, czy ktoś się tym zajął w ogóle?
Nic mi nie jest wiadomo na ten temat, żeby się ktoś zajmował.
O właśnie.
No. Słuchaj, Dawid, bo podjechałem pod użytkownika.
Mhm.
No to no dałeś mi lekturę i dostarczyłeś fajną taką, powiem ci, to fajnie się to czyta, nie? I słucha.
A słyszałeś, jak Jacek robił właśnie a propos, jak to wyglądało?
No słyszałem, znaczy słyszałem, czytałem, nie? No i słuchaj, no tutaj też musimy czekać i ciekawe, jaki będzie finał, nie?
I co?
A ten dziennik, a z tym dziennikarzem gadałeś?
No rozmawiałem.
No, no dobra, no ale on już po prostu, bo on tam w jednym nagraniu, co odsłuchałem, to cię tam zrugał bardzo, że albo w te, albo...
No i no z tego wynika, że co, że ja go nasyłałem, czy może ja go hamowałem?
Nie, mówię, zrugał cię, że po prostu jesteś mało zdecydowany, nie?
Nie, ja po prostu hamowałem go cały czas.
Aha.
Bo to jest jego działanie.
Ale tam padło takie zdanie, że no najpierw chcesz, a później się wycofujesz, nie?
No, bo nie w ten sposób, który on podjął, tak? Nie jakimiś SMS-ami.
Aha. No bo on tak brutalnie, tak brutalnie.
No właśnie, no nie w ten sposób, tak? Ja to tak oczywiście jak najbardziej chciałem, żeby powiedzmy sprawa tutaj działań dyrektora wyszła na jaw, ale nie w taki sposób, tak? Nie tak. Nie jakimiś tam, wiesz, strasznymi.
Słuchaj, Dawid, dobra, no, tak jak ci mówię, moja rada, no, po prostu, no musisz gdzieś, no, a jak kręcisz się za robotą gdzieś jakąś?
Ale ja, wiesz, coś powiem taką rzecz. Dlaczego ja mam szukać roboty? Powiedz mi, dlaczego ja mam...
Ale słuchaj, ja ci tylko mówię, czy ja się pytam, tylko nie pytam się, czy się kręcisz, no bo w sumie jakby ci, ja już mówię scenariusz, jak ci dadzą bumaszkę, że dziękujemy panu, no to zostaniesz bez środków do życia.
Nie? Nie no. A czy ktoś się w ogóle zajmie tą sprawą, żeby tak poważnie teraz pytam, żeby to wyjaśnić rzetelnie? Dlaczego ja jestem zwalniany?
No ale gdzie, no zająć to się mogą służby zewnętrzne tam, gdzie podpisałeś, no kto się tutaj już ma zająć tym?
Ja pierdolę. To jest niemożliwe.
No. Nie wiem, co tam jeszcze pracodawca robi, co on tam jeszcze, bo tam, wiesz, bo pewnie pracodawcy też może tam i PIP, i te inne może też wzywają. Jakaś kontrola podobno, tak jak mówię, też z ministerstwa coś tam było, ale jakie są tego skutki, to tego już nie wiem.
No to było, ale to nie miało nic z moją sprawą.
Proszę?
To nie miało nic wspólnego z moją sprawą, nie.
Nie? Aha, no.
Ja też słyszałem to takie, wiesz, ploty, ja się tutaj powypytywałem, to nie miało nic wspólnego ze mną.
Też mogą mówić co innego, a robić co innego.
A,
Dobra, Dawid, dobra, to jak coś, to no, lekturkę, ja już więcej, wiesz, ja już więcej nic nie mogę w tym kierunku zrobić. Czekam po prostu na to rozwiązanie, jakie będzie z tych służb zewnętrznych, ja jestem ciekawy. Ale jak coś masz do przesłuchania, to chętnie posłucham, nie? Bo naprawdę są takie kwiatki, że głowa boli. Nie?
no i zobacz, i są.
Słuchaj, podjechałem pod robotę, wiesz, akurat już nie na tym, no.
No.
Coś trzeszczy w ogóle. Dobra, no to trzymaj się tak, ci mówię, szukaj gdzieś, kurde, też jakiejś roboty, nie siedź na dupie tylko, na razie, no, to cześć.
No. No, dzięki, no.